I have returned. After an eternity away from you all, Jack of Blades is back.
Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku Fable The Lost Chapters. A ja jestem Ralinder, zapraszam Was na seans i kontynuujemy. O, jakaś tabliczka. Hmm. Okej, idziemy na misję w sadach. Sie- idziemy siać rozpierdol. Symfonię rozpierdolu, te sprawy, wiecie. Przypominam, że będziemy od strony tych złych, od strony bandytów, ponieważ więcej zarobimy.
There you are.
Właśnie.
You ready for a bit of violence? The farm's just behind this gate. Mobs here is gonna blow it in a moment. We're after some crates the farmer's got stored in his barn. Don't know what's in 'em, and I don't much care. We're just paid to do a job, so don't go asking questions.
My tak samo.
Just lead us to those crates, and we'll grab 'em. All right, Mobs, let's do it.
Nie bardzo możemy używać naszego mocarnego pchnięcia, tego naszego obszarowego ataku.
Come on, let's go.
Okej. No bo niestety...
Cover me while I get the crate.
A spróbujemy... O, tak.
For honor! For honor!
O ty chuju. A co nie możemy?
For justice!
Dawaj!
It's killing time. Right behind you.
No już on już nie żył. Mogę ich przeszukać? F.
Let's move.
Nie. Aha. Okej, oni idą sobie za mną, my idziemy zrobić coś ze skrzyniami. Do jeziora w Wielkim Sadzie, lesie, coś tam, nieważne. Co my chcemy z tym zrobić? A!
That crate is mine.
Rozumiem, że oni to podnoszą i biorą, tak? Tak, a ty? I co to wszystko? Aha, nie, jeżeli pamiętacie, to będziemy walczyć tutaj z Szept. Hmm. To mało ciekawe.
Let's go.
Dawaj, pana syna. O, to będziemy latać tutaj z powrotem. Ojej. Ta misja była prostsza po drugiej stronie, nie powiem, że nie. Idziemy, przywalimy jakiemuś gościowi.
Lead the way. Death to evil!
No, uderz go. Ale lamie. Żółte jabłuszko.
They're mine.
Wal gościa.
Right behind you.
Dobrze. E, a gdzie drugi? Nie ma. Zgubiłem.
Let's move.
Lamimy z Doranem, znaczy z Ralinderem.
I'll get the crate.
No wiesz, a ja mogę podnieść, czy nie mogę? Nie chcę z tobą gadać, schowaj. Nie, nie mogę. Muszę tak czekać. Aż będę nosić. Ja rozumiem, że ten drugi umarł, bo jest frajerem. Tak. A nie, biegnie sobie. Dobrze. Um, siedem.
Follow.
Za mną, nie za nim, kurde. Aha, widzę, że mamy teraz w dupie. Chodź tu.
Follow.
O, zbliżają się kolejni. Zbliżają się kolejni przeciwnicy. I teraz powinna się zjawić szept, albo później.
We've got company.
O, o, dobiliśmy. Nie, uciekaj! Ale nas sieką. Dobra, dawaj ten. Prawie nie żyje.
You shall not pass!
<laughs> You shall not pass. No strzelaj go! No. Zobaczcie, coś mi się kontrolki czasem mylą. No dawaj, dawaj.
Right behind you.
I teraz powinniśmy walczyć z szept w tym momencie, bo jeżeli dobrze pamiętacie, to ona właśnie...
I need some help.
No to dobrze, a ja chcę grzybka, mogę? Nie mogę. Ona wzięła questa od tej drugiej strony. Będzie pomagać strażnikom. O, nasz ziomek umarł, trudno, jak mi przykro. Zbieramy lucik. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, bo szkoda czasu. Chłopie. Jakieś małe te skrzyneczki, na pewno nic nie ma. Dobra.
So, you've learned some new moves, have you?
No przecie.
Well, you're not the only one.
To dawaj.
I hope you've learned how to flourish, because that's the only way you're going to get close to me.
No pewnie.
Go on, try to hit me with a flourish.
Mm. Okej. No dawaj. Jebcie. Aha, namierzmy sobie ją.
So you can do it.
Boom.
A spróbujemy... O, masz dziwko. No chodź. O ty. To jednak ty potrafisz uderzyć. O ty. Muszę częściej bronić. No chodź. No chodź, cicho. Chodź, chodź. No chodź. No ty dziwko. Bum. <laughs> I teraz w pięknym stylu. <laughs>
Damn! You beat me again!
No tak.
I suppose this quest is yours then.
A masz fajne cycki, to muszę przyznać.
But you can't stay lucky forever, farm boy. We're bound to meet again. And I'll be ready.
Mhm. Tak, tak jak mówiłem, będziemy z Szept walczyć jeszcze parę razy.
Please, let us go. You've got the boxes, there's nothing else. Just leave us be.
Dobra, idziemy sobie już, już. Yeah. O, broszka należąca do Szept. Spoko. No i dostaliśmy troszeczkę więcej złota niż dostalibyśmy po dru-, biorąc tą drugą misję od, od drugiej strony, powiedzmy.
You're now renowned enough to use the sneer expression.
Nie.
You have reached unsung status.
Unsung.
Check the guild for more quests.
Dobra, ale najpierw sobie sprawdzimy tutaj całą lokację. Zobaczymy, co tutaj jest, co to jest ciekawego, co to jest mniej ciekawego. Może są jakieś sekrety, wiecie, znajdźki, jakieś skrzynie. Hmm. Nie, tu potrzebujemy łopaty. Zjedzmy sobie jabłko, bo czemu nie? Hmm. Okej, sprawdź, nie, sprawdźmy mapkę. Jezioro w Wielkim Lesie. A co nam? Chodźmy. Poeksplorujemy troszeczkę, zobaczymy, co jest, spróbujemy zdobyć yy, wędkę. W końcu zacząć łowić coś, bo, bo marnie to, to nam idzie. Ja nie, nie umiem, nie umiem wyciągnąć, że tak powiem, żadnej rzeczy, znaczy inaczej, no. Nie jestem w stanie wyłowić ciekawych właśnie rzeczy, nie wykonać pewnego zadania.
Ooh, the mighty ranger there.
To umieraj.
Easy as that.
Okej. Okay.
Easy.
O, to frajer!
I'm gonna spill your guts.
Dawaj.
This isn't good.
O ty gnoju. Dawaj. Eliksir zdrowia. No, dobijaj go! Nie mogę go dobić. Z jakiegoś powodu nie mogę w ogóle zaatakować.
Dobrze. Jeden z kupców umarł, trudno. Aha, tak, to bije wszystkich, zapomniałem. <laughs> O, zabił. Okej, nieważne. Ale to głośne było. To było parę żuków, tu jest jeszcze przeciwnik. I to wszystko. Nie, nie chciałem rzucać czaru. Z tego co pamiętam, tu w pewnym momencie jest golem do zabicia. Właśnie na, na tym... O, ciała znikają. Na tym tutaj gdzieś mniej więcej jest golem do zabicia. Mamy to jeszcze nie teraz. Pięć kluczy. Mamy... A, nie jest napisane ile mamy niestety. Obczajmy jeszcze teren. Co tutaj jest? Wejście do wielkiego lasu, ok. O, tu jest klucz srebrny, bardzo fajnie. Nieczynny most. I figured that out. Wróćmy do gildii, weźmy nowe questy, zobaczmy co tam jest. I zlewelujmy. To najważniejsze. A właściwie to zapomniałem zwrócić wam uwagę na pewną rzecz. W sumie na dwie w tym momencie. Pierwsza to jest taka, że wraz z kupywaniem kolejnych umiejętności nasz wiek rośnie, bo już mamy dwadzieścia lat, a nie osiemnaście. I ta druga rzecz, którą jest to zmień, ten problem ze czcionką, który mieliśmy, że nie mieścił się cały tekst na stronie, był dlatego, że gra nie obsługuje pewnych rozdzielczości. Ja roz-, ustawiając rozdzielczość na tysiąc dwieście osiemdziesiąt, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, żeby nie musieć tego potem tak długo renderować, niestety gra tego nie obejmowała, a no a teraz mam z powrotem moją większą rozdzielczość i no cóż, będzie się dłużej renderowało, ale przynajmniej wszystko możecie przeczytać. Eskorta kupców, ojo, to jest straszny quest. To najpierw to zrobimy, a to za chwilę. Ja zaraz do was wrócę, weźmiemy sobie questy, ja ty-, znaczy wezmę questy już i wrócę do was, jak będziemy zmierzać w kierunku questa. To do zobaczenia za chwilę. No więc witam was z powrotem. Wzięliśmy sobie nowe questy. Mamy w tym momencie za zadanie pozabijać hobesy, czyli takie śmieszne krasnoludki powiedzmy, e, w sadach.
There's an important quest card for you.
Ja wiem, że jest important quest card. E, I wzięliśmy jedną z przechwałek, czyli my musimy zabić, e, odpowiednio więcej właśnie tych hobesów niż szept, ponieważ my będziemy się, powiedzmy, takie mini zawody sobie zrobiliśmy. Dawaj. Boom, boom, boom. Nara.
No jego tu bij! A ta gra czasami jest drewniana, to trzeba przyznać. Nie. A tak, i mamy nowy, nowy czar, który wzięliśmy.
That's the way to do it, Master.
Ale oni strasznie hałasują. Czar nazywa się fizyczna tarcza i zakładamy na siebie ten czar, który robi ten taki szum śmieszny w tle, niestety. <clears throat> Ale nie pozwala nam, nam tak jakby przyjmować obrażeń. Najpierw przyjmuje te obrażenia e, nasza tarcza.
Right. This isn't...
Widzicie? Dostaliśmy teraz w tym momencie, ale zabrało nam mocy naszej many, a nie, a nie życia. I dzięki temu zachowujemy swój, swój licznik combo. Myślę, że bardzo przydatna rzecz. Boom, widzicie, znowu nam przerwał, ale tego nie zrobił. To jest bardzo przydatne. W pewnym momencie y, będziemy stakować, będziemy zbierać jak naj-, będziemy zbierać jak najwięcej e, potek, tych miksturek z maną, dzięki czemu nigdy w życiu nie będziemy otrzymywać obrażeń e, od życia, że tak powiem. No, nasze życie nigdy nie będzie spadało, dopóki, tak długo jak mamy tarczę. Oczywiście dopóki nie dostaniemy ciosem na tyle silnym, że nam całą manę zje na strzała. Wtedy trzeba reaktywować czar w ten sposób. On wtedy znika i trzeba go reaktywować. Bardzo, bardzo przydatny spell. Powiedziałbym nawet, że chyba najbardziej użyteczny w tej grze. I zaczynamy naszą misję. Myślę, że po misji sobie spokojnie skończymy, chociaż zależy, jak długo będzie trwała.
Ah, there you are.
About time you showed up. I was going to start without you.
Ale jest wredna suka.
I was just telling your friend here, the whole orchard's overrun with hobs.
Straszna.
I could get rid of them myself, but it might be more fun like this. Whoever kills the most hobs gets the trophy, right?
Tak.
I don't care how you do it, just stick 'em before they drink all my scrumpy. The little sods cracked open my crates down by the river at the far end of the path.
Mhm.
Guess that's where we should go. Race you there.
Ona jest dziecinna. Chcesz, to się ścigaj. Ja cię pierdolę. Mam cię w dupie.
My stock will be ruined.
On już zabiła jednego.
Another one to me.
Nie. Trzech! Co? Jakim cudem oni są moi? Wypierdalaj stąd, suko. Powiedziałem, kurwa, wypierdalaj.
You got another one.
Zabrała mi go, ty kurwo.
Ow! The hobs are...
Wypierdalaj.
Ow! The hob... Who's next?
Na pewno nie ty. Cóż, miejmy nadzieję, że nam się uda. Postaramy się trzymać troszeczkę z daleka, w razie czego. Niech ona bije.
Dostał.
You really don't like hobs, do you?
Jeden dostał. Dostał.
Damn! You got another one.
No, ten łuk jest całkiem mocny. Dostał. Taki ze mnie mag. A właściwie to muszę ją przewracać. O właśnie.
Damn! You got another.
O nie, nie mamy mocy.
Hero, your will energy is low.
Dobra, zrobimy tak. Boom. Nie powinienem w tego strzelać. Um.
You are clearly becoming adept with combat multipliers.
Dawaj, dawaj. Dziesiąty multiplier, damy radę.
Ow! The hobs are your target, not me. You really don't like hobs, do you?
Co ty gadasz? No, I don't like hops. Dawaj. On był mój.
You won't wait for me, will you?
Przewróćmy ją. Znowu ją przewróćmy. I znowu ją przewróćmy.
Damn! You got another one.
I znowu ją przewróćmy. Będziemy tak przewracać za każdym razem. Wypierdalaj. Nie w ciebie. Ała, mnie uderzyło. Umrzyj.
You're making me look bad.
Dobrze, o to chodzi. Okej, w tego bijemy. Okej. Jesteśmy bardzo chamskim sojusznikiem. Ale ona jest wredna, to co ja będę pora-, co ja poradzę?
Ow!
Nie chcę w ciebie strzelać, szef. Chociaż... Woo!
And another one.
Wypierdalaj, on jest mój. Wypierdalaj. Wypierdalaj. O ty kurwo.
Who's next?
Wypierdalaj. Dobrze, że możemy używać czarów.
Damn! You got another one. Ow!
Możemy używać czarów, kiedy oni tam...
Ow! The hobs are your target, not me.
Kiedy... Boże, kiedy naciągam łuk.
You really don't like hobs, do you?
I don't like hops. Wypierdalaj. On był mój! Mm.
You re- Ow! The hobs are your target, not me.
Ja wiem, kto jest moim celem.
You really don't like hobs, do you?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ow! The hobs are your target, not me.
No, podniosłem bródkę. I know that.
Czas się skończył?
Well done. You really taught the hobs a lesson.
A, zabrakło nam troszkę.
They'll think twice before they try stealing from me again.
Ale na pewno mieliśmy więcej niż ona.
Not bad. Don't think it'll be easy next time, though. I suppose the trophy is yours, then.
Moje dziwko.
For now. I've had enough of this. Maybe the guild has something more interesting for me.
I better make a move now and check on the damage.
Chyba nam się niestety nie udało. Mieliśmy chyba dwanaście, czy coś w tym stylu, ona miała cztery czy coś. No niestety straciliśmy sto pięćdziesiąt sztuk złota. Ech. No trudno. Zawsze to trochę doświadczenia. Zawsze to trochę skopaliśmy tyłek Szept, więc hmm. Zjedzmy sobie szarlotkę. No czemu nie? Czy on tutaj ma coś ciekawego? Trzeba się robić ciemno, więc... O właśnie, proszę, jedno mięsko. Eee, odpalimy sobie latareczkę. Tu też coś leży. dwadzieścia sztuk złota, o proszę. Gdzie powiem wam tak, sto pięćdziesiąt sztuk złota poszło się kochać, ale upokorzenie Szept jest bezcenne. Tak. O, właściwie to... Hmm. Cóż, za chwilę będziemy kończyć. Spróbujemy jeszcze tylko obczaić tą lokację i pójdziemy, wrócimy się do gildii, zobaczymy, czy no, stać nas, stać nas na jakąś, na jakąś nową umiejętność. Hmm.
Ah, there is an important quest card at the guild for you.
Dzięki, mistrzu. Tak się składa, że no cóż. Cóż. Tak się składa, że o tym wiem. Ho, ho, ho. Um, hmm. Aha, tu nic tu więcej nie ma. Także wracamy spokojnie do gildii. Gildia bohaterów, tak jest, poproszę. Teleportuj się. Zobaczymy, co tam mamy ciekawego. Czy stać nas na jakąś nową umiejętność? Jeszcze nie wiem. Pewnie na jakąś to stać. Sprawdźmy tylko, co tu mam. Aha, nie, to jest teleport. Więc nie to miejsce gildii. Okej. Sprawdźmy sobie. O, wola, proszę bardzo, jak ładnie. Proszę bardzo. Zaklęcie ataku. No, niestety nie możemy rozwinąć naszych... To jest fajne. Hmm. Uzdrowienie życia jest dobre, miecz ducha nie. Szał bitewny nie, magiczna moc plus trzy. Stać nas. Wiecie co, ja sobie to zrobię poza odcinkiem. Nie ma was, nie ma sensu was tutaj trzymać, skoro tak kończymy, także dzięki za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie tam, oceniajcie, wysyłajcie, oglądajcie. Zapraszam was do kolejnych odcinków. Dzięki za seans i trzymajcie się. Na razie.